Nowe wyposażenie, które będzie dostępne już niedługo, funkcja automatycznego odwracania czołgu po 5 sekundach i wybitna potyczka na francuskim AMX M454. To są tematy, które poruszymy w dzisiejszym materiale. Moi drodzy, witam was serdecznie i mam nadzieję, że macie się bardzo dobrze w nowym tygodniu. Tym razem będzie troszeczkę informacyjnie, ale mam nadzieję, że nie macie mi za złe. I zaczynamy od informacji z serwera testowego. Niestety, moi drodzy, dzieje się znowu sporo w temacie wyposażenia. Jak doskonale wiecie, mamy teraz 4 takie rodzaje. Jest zwykłe za kredyty, jest różowe z nagród, fioletowe za obligacje i jeszcze eksperymentalne, ale tylko dla wybrańców, dla każdego będzie od 8 lutego. I co się dzieje? Otóż mamy, moi drodzy, różne rodzaje wzmocnienia i wzmocnienie fioletowe ma być od przyszłej aktualizacji dostępne za obligacje, dokładnie za 5000, więc warto je, moi drodzy, pod tym kątem trzymać. Jak doskonale wiecie, fioletowe wzmocnienie jest bardzo potężne, bo daje plus 12,5% do HP, niezależnie od tego, czy macie je w pierwszym slocie, czy w drugim, czy trzecim. No i to wiadomo, ma spory sens, czy to na TD-ku, na średnim, ciężkim, na pewno warto to rozważyć. Także to jest jedna rzecz. I do tego już Wargaming stwierdził, że jest czas, aby dodać różowe wzmocnienie z nagród, które będzie dostępne w przepustce bitewnej. Tutaj wiemy już o tym, że to będzie w przepustce bitewnej w tym roku. Niestety nie powiedzieli, czy to będzie w tej marcowej, czy jeszcze późniejszej edycji. No i będzie można je kupić za 3 żetony przepustki bitewnej. Jak ono wygląda? Mówiąc o tych topowych parametrach po ulepszeniu za 3 miliony srebra, mamy plus 11% do HP-ków, mamy plus 70% do wytrzymałości zawieszenia, troszeczkę także mamy oczywiście inne jeszcze bonusy, ale te najważniejsze już Wam wymieniłem, więc wydaje mi się, że to będzie na pewno bardzo praktyczne, ale też będzie to rozdawane stopniowo, bo będzie można kupić tylko takie jedno różowe wzmocnienie na jedną przepustkę, więc mówię, to raczej balansu nie naruszy, ale będzie na pewno przydatne. Także tyle na temat wyposażenia. I druga ciekawa informacja to jest ta funkcja odwracania czołgu po przewróceniu. To jest na razie testowane tylko pod kątem serwera rosyjskiego, ale jak doskonale wiecie, to może wejść też u nas. I na jakiej zasadzie to działa? To działa tak, że jeśli się przewrócisz i nie możesz się ruszać, to po prostu po 5 sekundach twój czołg powróci do tej pierwotnej pozycji, będziesz mógł normalnie walczyć, normalnie dalej strzelać. To się nazywa autoflip. Czy to jest funkcja, którą my na serwerze europejskim potrzebujemy? Na pewno z jednej strony, no fajnie byłoby móc nie polegać na sojusznikach, którzy mają nas gdzieś często i po prostu wrócić do walki po jakiejś nieudanej akcji, gdzie, nie wiem, najechaliśmy na skały i się przewróciliśmy. No ale z drugiej strony Jeśli taka funkcja będzie, to będzie rzadziej śmieszna akcja jakaś, typu o, przewróciłem się, bo to wiadomo, też jest taki śmieszny akcent. Będzie też na pewno mniej sytuacji, kiedy nabijamy sobie damage łatwy na kimś, kto się przewrócił, był nieuważny. Jednak można wyjść też z założenia, że jeśli ktoś jest nieuważny, popełnił błąd, źle pojechał zbyt ryzykownie, to powinien za to zapłacić, a nie, że gra mu pomaga i wraca do walki ponownie. Zawsze można mu pomóc, wiadomo, jak ktoś jest chętny, a jak nie, no to sobie stoi. Także tutaj oczywiście są różne podejścia, ale mówię, że taka funkcja ma być testowana na serwerze rosyjskim, może będzie też u nas. No i to były, moi drodzy, takie najważniejsze informacje, które dzieją się w World of Tanks. I teraz wracamy już do bitewki. Oczywiście nie na byle jakim czołgu, jest to wam świetnie znany AMX, obecnie najlepszy drzewkowy czołg ciężki tego poziomu. No i co tutaj bohater robi? Na mapie El Haluf, w trybie spotkaniowym to bardzo ważne, wypchnął wroga z przepychacza i teraz próbuje dorwać się do Rinoceronte, które ucieka. Gracz ten, no jest w niemałych tarapatach, ma mało HP, za chwilkę prawdopodobnie będzie skończony przez jednego z naszych, tam mierzy mu w tył chyba Foch B. Czy będziemy szybsi? Jednak KW4 nas uprzedziło. To jest śmieszne, że KW4 go przebiło, 8 tier, ale KW4 na goldzie ma sporo penetracji, a w ogóle to Rinoceronte to i tak jest miękkim czołgiem. Teraz ten Foch, bohater w niego niestety raz nie trafił, ale może kolejna próba będzie lepsza. Zobaczcie, że weszliśmy tylko razy 4 w snajperski. To jest moim zdaniem błąd. Bohater powinien lepiej zbliżyć i zobaczyć, że mierzył bardziej w kadłub, a nie tą belkę. I właśnie może przez to nie weszło. Ogólnie jeśli chodzi o duże odległości, ja zawsze polecam wam wchodzić mocno w snajperski, bo tylko wtedy dobrze widzicie, w co dokładnie mierzycie. Nawet jeśli pocisk będzie celny, no to jeśli źle przymierzycie, no to to jest wasza wina, tak, nie gry. <laughs> No chyba że ktoś narzekał, że pociski mu źle latają, bo nie poleciało idealnie w czuły punkt. Takiego namierzania to nie ma legalnie, trzeba mieć aimbota. <laughs> A to mówię, jest zakazane. Teraz udało nam się sprytnie porobić Fosza 155. To bardzo istotne, że ten gracz tutaj mógł nas przebić, tylko że używa pocisków zwykłych. Wiadomo, że pociski kumulacyjne na Foszu mają prawie 400 penetracji i wtedy nasz sidescrape niekoniecznie by wyszedł. No ale mówię, mieliśmy trochę szczęścia. I co, moi drodzy, się dzieje? Jesteśmy sami z Foszem i MBT na 7 wrogów. 7 wrogów, na szczęście głównie to są niższe tiery, więc można powiedzieć, że mamy troszeczkę ułatwione zadanie. I jaki jest plan? Oczywiście wycofujemy się tak, aby zająć pozycję bardziej defensywną, móc polegać na naszym koledze w Foszu B.
Bez jego pomocy będzie ciężko. I teraz AMBT wychyla się z naszej prawej strony, no ale mówię, bohater oczywiście nie rzuca się na niego jak samobójca jakiś, bo nie wie, kto jest za nim, tylko chce to rozegrać na spokojnie, o właśnie grając na wieżę. Niestety AMBT ma dobre opuszczanie działa i znalazł bicie na nasz bok i też gra na bogato, na PCR-kach, więc no przebija gładko. Standard B mógłby przejechać bez strat, prawda? Ale wyjechał, zatrzymał się na drodze, no i oczywiście został ukarany bardzo fajnie. I teraz wspieramy Fosza, to jest bardzo spoko, że tutaj koledzy razem jadą na niego, nie chcą się rozdzielić. Kolega mówi, dobra, to ty załatw tego standarda, a ja już jadę po MBT, ale Fosz ma problemy, ten MBT, moi drodzy, może nam teraz zagrozić jeszcze 90. No, gracze tutaj są bardzo aktywni. Chyba tej 90 nie skończymy dokładnie, ona się schowała za górkę. Bardzo przytomna. No i jeszcze mamy presję kapa, dwóch czołgów, więc sporo się dzieje. Bohater uznaje, że dobra, sprawdzę, kto przejmuje bazę. Pamiętajcie, to jest spotkaniówka, więc baza jest pod nami. Widzimy Fosza, on stoi bardzo źle. Bardzo, bardzo, bardzo źle. Został trafiony po dachu za 500. No i za chwilkę będzie jeszcze jedna okazja. On nas może przebić, oczywiście, ale nie robi tego. No ale tego nie robi. To dobrze. <laughs> Isu wyjeżdża. Chyba na naszego Fosza. Z prawej strony 90. Bohater chce pomóc koledze, ale nie może od góry. Właśnie musi dołem. I próbuje skończyć Isu, który ma potężne działo, które ma nas na hita. My się cofamy. Pamiętajcie, że z tyłu jest czołg, więc to wcale nie jest takie hop siup. Jak się cofniemy, dostaniemy w dupala. Wyjeżdża MBT, przebija nas, jesteśmy na hita. Dla wielu czołgów. Wyjeżdża 90, wyjeżdża Isu. Na szczęście trafia nas bez uszkodzeń. Isu w ogóle, no tutaj miało pecha. TVP taranuje nas za 900, co za gość! 90 strzela z golda, nie przebija nas. Isu taranuje się od nas. Co tu się kurka wodna dzieje? To jest jakieś szaleństwo. A jeszcze powiem tylko, że na plecach ktoś przejmuje bazę. Na szczęście nie strzela nam w tył. To jest oczywiście Tiger 2. Żeby była jasność, wiemy o tym, bo 90 jest po naszej prawej stronie. Gracz w 90, no nie powiem, że nie może tego wygrać. Jeśli nas trafi, no to kurde będzie lipa. Wyjeżdża, mierzy, ale mamy lepszy refleks od niego i go kończymy, ale jest jeszcze jeden problem. Jaki? Pociski. To powinno wystarczyć, ale nie musi. Wiadomo, najważniejsze są te apeki. Z tego co wiemy, Tiger 2 ma fulla, 1600 życia. Dobrze, że nie ma wzmocnienia gość, bo to już w ogóle byłoby nieciekawie. No i warto jeszcze powiedzieć, że walczymy oczywiście o 11 fraga, bo już medal pula mamy zagwarantowany. Dużo do przejęcia bazy, to jest akurat luz. Gracz ten to bardzo istotne. Jeśli w nas nie strzelał, to można się domyślić łatwiutko, że on jest po lewej stronie, gdzieś tu.
Gdyby stał w tych rejonach, to by nam strzelił w dupę. Ale mówię, nie pomyślał. I teraz Tiger 2 zjeżdża z kapa. Po takim czasie teraz sobie zjechać, to jest dla mnie dziwne, jak on mógł dojść do tego, żeby teraz zjechać. No ale tak zrobił i teraz wyjeżdża prosto pod nas. Czy to jest dobry gracz? Nie wiem, ale bohater oddaje dość ryzykowny strzał po wieży. Na szczęście weszło. To absolutnie nie musiało przebić. Tiger 2 w zwierzę wymaksowaną potrafi dingać. No i tutaj mieliśmy troszeczkę szczęścia. No ale teraz jest na dwa dobre strzały. Przypominam, że my średnio robimy 560 uszkodzeń, to jest działo to topowe 130 mm. Podjeżdżamy coraz mocniej, coraz pewniej. No, jeśli trafi nas w dolną płytę, to nie chcę myśleć, co się wydarzy. Wyjeżdża bokiem, dostał, polosowało bardzo wysokie uszkodzenia, więc jest raczej na jeden pewny strzał. Teraz jesteśmy do niego boczkiem, musimy uważać, bo bok to przebije gładko. Wychylamy się za wraku i kończymy go, co daje nam, moi drodzy, 11 zniszczenie i ponad 14 tysięcy uszkodzeń. 14 tysięcy dychą. <laughs> Kurde, te bitwy tym czołgiem naprawdę robią się chore. Także to była bitewka, moi drodzy, na pojeździe, który każdy gracz powinien obecnie mieć w World of Tanks. Nawet jeśli nie lubi Francuzów, to tego polubi. No i oczywiście mam nadzieję, że newsy wam się spodobały. Czekam na wasze komentarze, czy chcecie autoflipa, automatyczne odwrócenie czołgu w naszym po prostu świecie WOTA na serwerze europejskim. Zachęcam oczywiście do subskrypcji kanału, polubienia materiału i do zobaczenia. Cześć!